Witam. Dziś na tapetę bierzemy ograniczenia prędkości. Słynny znak B-33, ale nie tylko. Ograniczenia nakładają na nas również inne znaki. Wyjaśnię, które znaki nakładają i jakie ograniczenia oraz co odwołuje poszczególne limity prędkości. Warto wykorzystać tą wiedzę nie tylko na egzamin, ale i na drodze, aby uniknąć mandatu. Przedstawię również taryfikator mandatowy za przekroczenie dopuszczalnej prędkości, a na końcu czekać będzie na Ciebie krótki quiz z 5 pytaniami. Zaczynajmy. Znak B-33, ograniczenie prędkości, to absolutna podstawa. Znak B-33 to okrągły znak zakazu z białą tarczą, czerwoną obwódką i czarną liczbą w środku. Ta liczba oznacza maksymalną dozwoloną prędkość w danym miejscu, np. 30, 50 albo 70 km na godzinę. Wydaje się banalne? Prawda. Ale najwięcej błędów na egzaminie i w codziennej jeździe wynika z tego, że kierowcy nie wiedzą, kiedy ten znak przestaje obowiązywać. Co odwołuje ograniczenie prędkości? Ograniczenie prędkości B-33 odwołują znak B-34, koniec ograniczenia prędkości, czyli dokładnie przeciwieństwo znaku B-33. Znak B-42, koniec zakazów. On kasuje nie tylko ograniczenia prędkości, ale i inne zakazy. Inny znak B-33 z nową wartością. Jeśli wcześniej było 50, a widzisz nowy znak z 70, obowiązuje nowy limit. I na końcu skrzyżowanie. To dla wielu kierowców największa niespodzianka. Tak, zwykłe skrzyżowanie odwołuje ograniczenie prędkości z B-33. Dlatego na przykład jadąc drogą, gdzie widzimy ograniczenie do 50 km na godzinę, mijając skrzyżowanie musimy wiedzieć, że ten limit już nie obowiązuje i możemy jechać znacznie szybciej i nie blokować ruchu. Skoro znamy już zasadę działania znaku B-33, możemy przejść do następnej części, czyli ograniczenia prędkości w obszarze zabudowanym. Obszar zabudowany to teren oznaczony znakiem drogowym D42, który rozpoczyna się wraz z tym znakiem, a kończy znakiem D43, koniec obszaru zabudowanego. Tu już sytuacja staje się bardziej skomplikowana. Ograniczenie prędkości wynosi 50 km na godzinę na całym terenie obszaru zabudowanego, ale z wyjątkami, kiedy pod znakiem pojawi się znak B-33 określający inny limit. Ograniczenie to dotyczy wtedy całego obszaru zabudowanego. Dobrym przykładem ukazującym limity prędkości w Polsce jest znak D39. Jest to znak ustawiany często na wjeździe do Polski, gdzie można szybko zapoznać się z limitami prędkości i tak możemy z niego wyczytać, że w terenie zabudowanym pojazdy osobowe mają limit 50 km na godzinę, Poza terenem zabudowanym, jeśli droga jest jednojezdniowa, 90 km na godzinę. Jeśli droga jest dwujezdniowa, poza terenem zabudowanym lub na ekspresówce jest to 100 km na godzinę, na ekspresówce dwupasmowej jest to 120 km na godzinę, a na autostradzie 140. Tak więc jeśli chodzi o drogę ekspresową, to rozpoczyna się ona znakiem D7 i obowiązuje na niej limit prędkości 120 km na godzinę, a kończy się ona znakiem D8, który odwołuje ten limit. Odwołuje tak naprawdę na mniejszy z reguły, chyba że kończy się ekspresówka i zaczyna autostrada. Autostrada, która oznaczona jest znakiem D9, na której limit to 140 km na godzinę, a odwołuje autostradę znak D10, przedstawiony tutaj na ekranie. Następnie ważnym znakiem, jeśli chodzi o limity prędkości, jest strefa zamieszkania, znak D40, oznaczony specjalnym znakiem, na którym maksymalna prędkość to 20 km na godzinę. Odwołuje go znak D41 i co ważne, pieszy ma pierwszeństwo na całej drodze, nie tylko na przejściu. To oznacza, że musisz być gotowy zatrzymać się w każdej chwili, stąd ten limit w tej strefie jest taki niski. Następna strefa to strefa ograniczonej prędkości, znak B43. To prostokątny znak z wpisanym limitem, na przykład, tak jak w tym przypadku, 30 km na godzinę. Obowiązuje również na całym obszarze strefy, aż do znaku odwołującego B44, czyli nie tylko na jednej ulicy, ale w całej wydzielonej strefie. Dlaczego ograniczenia prędkości są ważne? Nie chodzi tylko o mandaty, ale o to też troszeczkę. Jednak fizyka jest nieubłagana. Przy 50 km na godzinę droga hamowania to około 25 metrów, przy 70 już 36, a przy 90 km na godzinę ponad 50 metrów. I to w idealnych warunkach. A teraz dodaj sobie deszcz, noc, zmęczenie. Wtedy czas reakcji jest spóźniony. Dlatego ograniczenia prędkości są ustawiane nie po to, żeby kierowcę karać, ale żeby dać mu szansę w razie czego zahamować. Drugą stroną medalu są uzasadnienia stawianych konkretnych limitów na danych odcinkach. Nie zawsze są one adekwatne lub po prostu nieaktualne do obecnych warunków, ale tym zajmę się w osobnym filmie. Przejdźmy teraz do tego, co interesuje, myślę, kierowców, którzy już posiadają prawo jazdy najbardziej, czyli taryfikator mandatów. Od 2022 mandaty za prędkość są dużo wyższe. I tutaj jedziemy od najniższej półki do tej najwyższej. Do 10 km na godzinę jest to 50 zł i 1 punkt.
11-15 km 100 zł i 2 punkty, 16-20 km 200 zł i 3 punkty, 21-25 km 300 zł i 5 punktów, 26-30 km 400 zł i 7 punktów, 31-40 km 800 zł i 9 punktów, 41-50 km 1000 zł i 11 punktów, 51-60 km 1500 i 13 punktów, 61-70 km na godzinę 2000 zł i 14 punktów, powyżej 71 km na godzinę 2,5 tysiąca złotych i 15 punktów. Tutaj muszę dodać taką gwiazdeczkę, jeśli w ciągu 2 lat popełnisz to samo wykroczenie drugi raz, czyli tak zwana recydywa, to mandat może być podwójny. Ważną informacją jest również, jeśli w terenie zabudowanym przekroczymy prędkość o 50 km na godzinę, możemy przez to stracić prawo jazdy. Podsumujmy. Znamy już znaki B-33 i wiemy, co je odwołuje. Wiemy, jakie są limity prędkości w różnych obszarach zabudowanym, poza nim autostrada, ekspresówka i w strefach. Wiemy, jak wyglądają mandaty i ile można zarobić punktów. Pamiętajmy, ograniczenia to nie tylko przepisy, ale przede wszystkim nasze zdrowie i życie. Teraz czas na quiz, ale zanim quiz, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Pytanie pierwsze. Który znak odwołuje ograniczenie prędkości ustawione znakiem B-33? Pytanie drugie. Jaka jest maksymalna prędkość w obszarze zabudowanym w nocy? Pytanie trzecie. Jaki limit prędkości obowiązuje w strefie zamieszkania? Pytanie czwarte. Jaka jest maksymalna prędkość samochodu osobowego na autostradzie? Pytanie piąte. Jaki mandat grozi za przekroczenie prędkości o ponad 20 km na godzinę?
Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że teraz ograniczenia prędkości nie mają już przed Tobą tajemnic. Korzystaj z wiedzy nie tylko na egzaminie, ale przede wszystkim w codziennej jeździe. Daj znać, o czym powinienem zrobić kolejny filmik i do zobaczenia.